Dzisiaj będę chciał Cię przekonać, że nawet krótka umowa o świadczenie usług reklamowych jest tak naprawdę lepsza niż nic. I zacznę od tego, że ludzka natura to mnie praktycznie nigdy nie przestanie fascynować w jej jednym aspekcie. Otóż taka nasza wrodzona skłonność do przesady, taka nasza skłonność do popadania ze skrajności w skrajność. Chodzi oczywiście o zmiany totalne, grube kreski i noworoczne postanowienia. Czyli jeżeli dzisiaj ledwo się ruszamy, no to od jutra próbujemy biegać ultramaratony. Jeżeli nasza dieta ma wiele do życzenia, no to od jutra właściwie tylko brokuły i siano nam zostaje. Z umowami jest bardzo podobnie. To znaczy spotykam się często z taką sytuacją, że albo ktoś ma profesjonalny, bardzo zoptymalizowany wzorzec, wzorzec umowy, taki wzorzec w dwóch językach z odpowiednimi klauzulami, załącznikami, albo często odpuszcza temat, machnie na to ręką i wychodzi z założenia, że jakoś to będzie. Tymczasem takie rzeczywiste, wymierne efekty, zarówno w życiu, jak i w umowach, osiąga się małymi krokami. Zanim pobiegniemy pierwszy ultramaraton, oczywiście warto zacząć spacerować. Zanim, zanim osiągniemy naszą idealną wagę, może warto na początek zrezygnować z przetworzonej żywności, żeby pchnąć te procesy w dobrą stronę. A z umowami jest w ten sposób. I mówię to z pełną odpowiedzialnością, jakakolwiek umowa jest zawsze lepsza niż brak takiej umowy. Rzadko spotykam się z sytuacją, żeby ktoś popadł w tarapaty, bo podpisał jakąś prostą, krótką umowę. Zazwyczaj, to oczywiście nie znaczy, że nie można podpisać umowy, która jest po prostu dla ciebie niekorzystna. Niemniej jednak ta niekorzystność umowy zazwyczaj wynika z jakichś zawiłości, z jakichś niedopowiedzeń tej umowy. Natomiast dużo częstszą sytuacją jest, są tarapaty z powodu braku umowy. I, i dlatego właśnie taka umowa, nawet najbardziej krótka, jest często na wagę złota. Wydaje mi się, że taką podstawową bolączką, z jaką ja spotykam się w mojej pracy, z taką bolączką właścicieli agencji reklamowych, jest to, że po prostu nie mają żadnego pisemnego potwierdzenia, że otrzymali dany projekt do realizacji. Po prostu przychodzi klient, zleca coś na szybko, biegną terminy i ta umowa, jej podpisanie gdzieś zbiega, zostaje zepchnięta na dalszy plan.
I później w razie sporu dochodzi do takiej sytuacji, gdzie to ty musisz wykazywać, że z klientem cokolwiek cię łączy, tak? Że klient ci zlecił konkretny projekt, że umówiliście się na konkretną kwotę i że ty ze swojej strony tą umowę wykonałeś. Wtedy przydatne jest sięganie do korespondencji elektronicznej, do es em esów, do wydruków z Messengera, ale te wszystkie zabiegi, bardzo czasochłonne i często karkołomne, można byłoby, e, można byłoby ich uniknąć, gdyby strony podpisały nawet najbardziej prostą, kilkuzdaniową umowę, ponieważ z niej wynikałoby chociaż, kto tą umowę podpisuje i co jest przedmiotem zlecenia. Druga rzecz, która zdarza się w miarę często przy klientach tak zwanych internetowych, to jest sytuacja, gdzie klient kontaktuje się z Tobą za pośrednictwem poczty elektronicznej, zamawia usługi na przykład S E O, a gdy przyjdzie do płacenia za pozycjonowanie, no okazuje się wtedy, że firma w rzeczywistości nie jest osoby, która się z Tobą kontaktowała, ale na przykład zarejestrowana jest na małżonka tego Twojego zleceniodawcy. I wtedy surprise, surprise, ta na przykład pani nic nie wie o Twoich usługach i oczywiście w razie sporu powie, zresztą zgodnie z prawdą, że nic w Twojej agencji nie zamawiała. Takiej sytuacji również można byłoby uniknąć, gdyby została zawarta nawet najbardziej podstawowa umowa, ponieważ wtedy no, niejako zmuszony jesteś, żeby określić strony umowy i wtedy na pewno zorientowałbyś się, że być może osoba, z którą rozmawiasz, to niekoniecznie jest właściciel firmy, na rzecz której usługi będziesz świadczyć. Jednym słowem, umowy zwyczajnie podpisywać się opłaca. Natomiast chciałbym się rozprawić jeszcze z drugim mitem, to znaczy długość umowy. Wydaje mi się, że jedni mówią, że dobra umowa to skromna umowa, tak, krótka, że po co się rozpisywać, lepiej jest krótko i na temat, tak? Umowa na pół strony i, i nic więcej. Jest też drugi obóz, dla której umowa na pół strony wygląda amatorsko, że to jest taki świstek papieru, nic, nic nie warty i żeby naprawdę określić obowiązki stron, no trzeba jednak poświęcić na to zdecydowanie więcej wysiłku. Ja osobiście uważam, że umowa jest taką wypadkową potrzeb projektu, oczekiwań klienta i Twoich interesów. Tak? Jeżeli stoi przed Tobą skomplikowany, wielomiesięczny i ryzykowny projekt, to on być może będzie wymagał odpowiednio zaawansowanej umowy.
Również taka umowa nieco bardziej szczegółowa może się przydać w stosunku do klienta, który już na samym początku daje ci się poznać jako osoba niezbyt rzetelna i dosyć skłonna do konfliktu. Natomiast um, byłoby absurdalne oczekiwać, że rutynowe zlecenie od stałego klienta wymaga podobnych um, zabezpieczeń. Tak? To jest zupełnie inna relacja biznesowa, zupełnie inne ryzyko prawne. Również takiego zaawansowanego wzorca nie przepchniesz, jeżeli druga strona ma taką, ja to nazywam, ostrą reakcję alergiczną na ilość tekstu. Są osoby, dla których dwieście pięćdziesiąt znaków to już jest sufit. I niestety najczęściej negocjacja takiego kontraktu, oczywiście dwieście pięćdziesiąt znaków troszkę przesadzam, ale naprawdę są tacy, którzy preferują niezwykle krótkie umowy, często nawet wbrew realiom danego projektu. I takie osoby, ciężko z nimi jest negocjować, gdyż jakiekolwiek zwiększenie takiej umowy często prowadzi do po prostu zerwania negocjacji. Więc chcę, żebyś miał świadomość, że musisz być elastyczny. Nie ma jednego wzorca umowy, nie ma jednego patentu, jak takie umowy zawierać. Liczy się projekt, liczą się Twoje potrzeby, liczy się podejście Twojego klienta. Jednocześnie chciałbym powiedzieć, że krótka umowa to wcale nie oznacza, że to jest umowa zła. Tak samo jak umowa długa automatycznie nie oznacza, że jest, jest umową, która gwarantuje Ci bezpieczeństwo. W umowach nie chodzi o, o um, długość dokumentu, aczkolwiek w zamierzchłych czasach notariusze pobierali wynagrodzenie od długości takiego aktu notarialnego, stąd też tamta te dokumenty miały charakter bardzo rozbudowany i były pisane niezwykle ozdobnym językiem, ale w naszych realiach gospodarczych dwudziestego pierwszego wieku ważne jest nie jaka jest długość kontraktu, ale jakie klauzule one, on zawiera. Możesz mieć nawet dwudziestostronicową umowę, ale jeżeli nie ma tam podstawowych kwestii, to ten dokument chroni cię tak samo słabo jak krótka umowa, która również tych klauzul nie, nie zawiera. Na moim blogu możesz znaleźć taką listę kontrolną, która określa, jakie punkty warto uwzględnić w swoim kontrakcie. Tutaj tak przykładowo wymienię, to jest często zgoda na portfolio. Brak tej klauzuli powoduje, że um, na koniec projektu możesz być na łasce i niełasce klienta, który albo ci zezwoli na opublikowanie fajnego projektu w twoim portfolio, albo nie.
Druga kwestia, która jest naprawdę w top trzy problemów w agencji, to są poprawki, ilość poprawek, jakie klient może zgłosić do Twojego projektu. Pomimo tego, że Twoja praca może być świetnej jakości, może nie być żadnych wad, na przykład programistycznych, ale um, klient po prostu, jego estetyka um, dyktuje mu, że co chwileczkę będzie zmieniał a to kolor, a to czcionkę, a zakładnikiem takich przedłużających się poprawek jest zawsze Twoje wynagrodzenie, Twoja faktura. Kolejną kwestią to jest wybór sądu. Jeżeli nie umieścisz w umowie odpowiedniej klauzuli, to może zdarzyć się tak, że mieszkając, prowadząc działalność na przykład w Krakowie, jeżeli będziesz chciał wdać się w spór sądowy z Twoim klientem z Gdańska, no to niestety czeka Cię wycieczka przed sąd gospodarczy w Gdańsku. Kolejna kwestia to jest wybór prawa polskiego. To ma duże znaczenie, jeżeli zawierasz umowę z podmiotem zagranicznym i wtedy warto zadbać o to, żeby nie było żadnych wątpliwości, że ta umowa zostaje zawarta w ramach naszego polskiego porządku prawnego i w razie problemów sąd będzie stosował prawo polskie, żeby ocenić, jak wasze, wasze wzajemne prawa i obowiązki wyglądają w świetle przepisów. I te kwestie i parę jeszcze innych drobnych naprawdę można upchać w kilku linijkach umowy, a czasami, jeżeli już tej umowy nie udało Ci się o to zadbać, można nawet umieścić je w opisie do faktury. Jeżeli klient taką fakturę z takim opisem zaakceptuje, no to również jego akceptacja jest pewną formą umowy i również może Ci oszczędzić na przyszłość sporo, sporo problemów. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, jeżeli chcesz zobaczyć listę kontrolną, o której mówiłem dzisiaj, odwiedź mojego bloga na naratunekkreatywnym kropka p l.